Jestem w telewizji Republika. Jak wyjdę, zrobię wszystko, żeby pognać tych bandytów od władzy. Żeby znów wróciła w Polsce Polska. Doprowadzimy do tego, że Donald Tusk przestanie rządzić Polską i odpowie za wszystkie swoje okropieństwa.
Mówi o tym, że ufa Putinowi. Nie dziwi to pani trochę?
Nie słyszałam, kiedy tak mówił.
No mówił.
On jest, mówiąc, obrażając Putina, no chodzi o to, żeby zakończyć.
No nie, to lepiej obrażać Ukrainę.
Kto kogo obraził? <laughs> Według pana ten cyrk, jaki Zełenski odstawił, to co to jest?
Bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku oskarżyciela prywatnego.
Stało się i Dariusz Matecki oficjalnie stracił immunitet, a Sejm równolegle wyraził zgodę na jego tymczasowe aresztowanie. W związku z tym oczywiście pojawiła się historia o poważnej chorobie, a także powtórzył się gejst Zbyszka Ziobro, bo Matecki potulnie jak polityczny piesek waruje w studio telewizji Republika. Nie jest sam, bo ma obok siebie także torbę, jest więc spakowany, a torbę tę okala obraz, zdjęcie niczym wstęga z wizerunkiem Donalda Trumpa. Także dzisiaj posłanka PiS Pamuła, której umysł ewidentnie i to ostro zamula. Posłanka Pamuła, warto zapamiętać nazwisko tej politycznej dyletantki, bo uważa, że należy ufać Władimirowi za naszej wschodniej granicy. Posłanka Pamuła idzie o krok dalej i uważa, że nazywanie głupkiem głowy państwa walczącej o swoją wolność jest na miejscu. I nie, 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 ten cyrk w Białym Domu to nie wina Putlera, to oczywiście wina naszych wschodnich sąsiadów. Także dzisiaj Jarosław Kaczyński, to budująca informacja, może zostać pociągnięty do odpowiedzialności karnej. Matecki, Błaszczak, Kaczyński, cały ten tercet politycznych bandytów dziś stracił immunitety. Adam Bysiek, dzień dobry, zapraszam na budujące wydanie podsumowania dnia. Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać. I żeby tradycji stało się zadość, gorąca prośba do wszystkich Państwa, to by kliknąć łapkę w górę, ten kciuk do góry, on jest tu na dole i o to, by napisać komentarz, bo właśnie w ten sposób pomagacie nam Państwo docierać do nowej widowni, nad czym pracujemy, a z takimi informacjami dobrymi na pewno nam się będzie to jeszcze bardziej opłacało, bo naszą misją jest nawracanie innych, a my nawracamy ich prawdą o polskich prawakach. Nie zanudzamy i zaczynamy dzisiaj od Mateckiego. To oczywiście temat dnia, bo Dariusz Matecki myślał, że będzie wiecznie bezkarny. Błędem ich było założenie, że będą rządzili nieprzerwanie, choć faktycznie taki mieli cel i finansowali te poczynania pieniędzmi, które hurtowo kradli.
Długo by mówić o słynnym podatku od Mateckiego, czyli Matecki daje fuchę innym ludziom i później za tą fuchę co miesiąc pobierał po 6 tysięcy złotych. Historia stara jak świat, ale jakże aktualna, bo dzisiaj może być już aresztowany właśnie do tej sprawy, to rzecz jasna pokłosie afery Funduszu Sprawiedliwości. Jeżeli myśleliście Państwo, że akcja, że z zrzeczeniem się immunitetu, bo on sam się jego zrzekł na kilka godzin przed tym, gdy Sejm musiał podjąć uchwałę w trybie głosowania nad jego wnioskiem, odda się w ręce organów ścigania, przeprosi, będzie miał jakieś wyrzuty sumienia, to byliście Państwo w błędzie. Powtarza się ten sam schemat, a więc gadka, bzdety o chorobie, a później wizyta. Właściwie nie, bo to bardziej koczowanie w studio telewizji za rublika. Jaki przekaz miał Matecki do osób, które jego rozliczają? Proszę posłuchać.
Dzień dobry, szanowni państwo, jestem w telewizji Republika. Chwilę po głosowaniu w Sejmie nad tym, żeby mnie aresztować. Za co oni chyba sami nie wiedzą, bo na komisji immunitetowej przerwali mi możliwość zabrania głosu, gdzie krok po kroku obalałem tezy, absurdalne tezy prokuratorów. Ale ten film nagrywam w innym celu. W celu wygłoszenia pewnego oświadczenia. Bo ci bandyci są w stanie posunąć się do każdej obrzydliwości. Chciałbym oświadczyć, że nie zamierzam sobie nic zrobić, jak już zostanę zatrzymany. Chciałbym oświadczyć, że nie zamierzam popełnić samobójstwa. I jednocześnie chciałbym oświadczyć, że jak wyjdę, zrobię wszystko, żeby pognać tych bandytów od władzy. Żeby znów wróciła w Polsce polska władza, żeby nie niszczyli naszej suwerenności, naszej gospodarki. I to się uda. Szanowni Państwo, doprowadzimy do tego, że Donald Tusk przestanie rządzić Polską i odpowie za wszystkie swoje okropieństwa. Pozdrawiam serdecznie.
Na pewno jesteście Państwo ciekawi, okej, ale mówił Pan, Panie Adamie, na wstępie, że była jakaś torba, że Matecki jest spakowany, a torbę tą niczym wstęgę opatula wizerunek Donalda Trumpa. Dokładnie tak i te obrazki nie wyciekły przypadkiem, a są częścią zaplanowanej akcji, oczywiście kalkulowanej po to, by słupki pisowcom rosły. Dzieje się to wszystko w telewizji za rublika właśnie i pokazują to, transmitują Matecki jak kukła, jak taka poziomka wystawiona przed okiem kamery, czeka i waruje na policjantów, którzy mają zatrzymać go i pewnie doprowadzić po postawieniu zarzutów do tak zwanego tymczasowego aresztu. To, co Państwo widzicie, to obrazki sprzed dosłownie kilkudziesięciu minut. Czekaliśmy z dzisiejszym wydaniem po to, by je Państwu pokazać, by zobaczyć, co będzie działo się później lub co będzie działo się w trakcie tego zatrzymania. Oni potrzebują tej atencji, potrzebują jak tlenu rozgłosu, potrzebują znów wykreować prawicowego pato, oczywiście w cudzysłów, męczennika, zrobić z niego drugiego Romanowskiego. Pewnie na Węgrzech już miejsca im brakowało lub może faktycznie nie z tej frakcji aplikował o taki azyl, a może zrobi to już z poziomu ucieczki. Domniemuję, że raczej po osiągnięciu swojej korzyści w postaci nagłośnienia jego sprawy, czy chociażby tego, że prawicowa katostrona pochyli się nad jego losem, będzie lamentowała, później pan Salceson weźmie ten dziwny przedmiot i odprawi wiadomo jakąś liturgię. Wszystko to przed nami, no ale te działania, widzą Państwo, są skalkulowane tylko właśnie na ten polityczny zysk chleba i igrzysk. No igrzyska są, chleba trochę mało będzie miał, ale to się okaże, jak szybko do tego zatrzymania dojdzie. Ode mnie dodam, że dziwię się, iż nie wysłano i policjantów, czy chociażby funkcjonariuszy ABW przed Sejm. No w chwili, kiedy Sejm przegłosował odebranie mu immunitetu, natychmiast powinni wejść smutni panowie i tego pana zatrzymać, doprowadzić go tam, gdzie jego miejsce i nie łudźmy się, że to kilka miesięcy, bo wyrok za to, co zrobił, grozi mu znacznie surowszy. Tu mowa o 10 latach bezwzględnego pozbawienia wolności. No dobrze, jak Państwo oceniacie show Mateckiego, zachęcam do komentowania. Numer 2 dzisiaj to kolejne dobre wiadomości. Oprócz Błaszczaka immunitet, ten parasol ochronny stracił także Jarosław Kaczyński. Tu jednak chodzi o postawienie zarzutów karnych. Tak więc za uderzenie Komosy nie dostał nic, bo Sejm nie przychylił się do wniosku Zbigniewa Komosa, więc ofiary tego brutalnego ataku szarży przed pomnikiem smoleńskim. Tu był pozew Krzysztofa Brejzy i Kaczyński może po prostu beknąć za swoje przestępstwa. Grozi mu niemało, bo do 5 lat również bezwzględnego pozbawienia wolności. I zdaję sobie sprawę, drodzy Państwo, że wszyscy my czekaliśmy na te obrazki wiele, wiele miesięcy. Także ja nie zanudzam, a Państwa zostawiam. Mam nadzieję, że z płynącym po Waszych sercach miodem sączącym się prosto z sejmowej sali.
Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku oskarżyciela prywatnego Krzysztofa Brejzy, reprezentowanego przez adwokat Dorotę Brejzę z 17 stycznia tego roku, o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 439 posłów, większość bezwzględna 231, za 236, przeciw 200, wstrzymało się 3. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Jarosława Kaczyńskiego za czyn określony we wniosku oskarżyciela prywatnego Krzysztofa Brejzy, reprezentowanego przez adwokat Dorotę Brejzę z 17 stycznia 2025 roku. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku kierownika zespołu śledczego nr 2 Prokuratury Krajowej z 24 lutego 2025 roku o wyrażenie zgody przez Sejm na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie posła Dariusza Mateckiego, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 439 posłów, większość bezwzględna 231, za 240, przeciw 199, nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na zatrzymanie i tymczasowe aresztowanie posła Dariusza Mateckiego zgodnie z wnioskiem kierownika zespołu śledczego nr 2 Prokuratury Krajowej z 24 lutego tego roku. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku zastępcy prokuratora okręgowego do spraw wojskowych Prokuratury Okręgowej w Warszawie z 31 stycznia 2025 roku o wyrażenie zgody przez Sejm na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka za czyn określony w tym wniosku, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 438 posłów, większość bezwzględna 231, za 245, przeciw 187, wstrzymało się 6. Stwierdzam, że Sejm bezwzględną większością głosów podjął uchwałę o wyrażeniu zgody na pociągnięcie do odpowiedzialności karnej posła Mariusza Błaszczaka za czyn określony we wniosku zastępcy prokuratora okręgowego do spraw wojskowych Prokuratury Okręgowej w Warszawie z 31 stycznia 2025 roku.
Czy za wolno, czy za szybko, to pytam Was. Napiszcie w komentarzu, jak Państwo uważacie, czy te wnioski mogłyby być głosowane wcześniej i kto Waszym zdaniem jest hamulcowym tych rozliczeń. Pamiętajmy, że okej, cieszymy się, Błaszczak, Matecki, naczelny hejter i Kaczyński to tylko trzech posłów. W PiSie jest ich kilkuset, stąd ja przypominam o naszej petycji dotyczącej delegalizacji i utylizacji tej politycznej mafii PiSu. Chodzi oczywiście o nasz obywatelski projekt ustawy. Link do niego macie Państwo w komentarzu przypięty na samym dole, tuż pod łapkami, o które oczywiście apelujemy. No i dajcie znać, drodzy Państwo, czy uważacie, że skazanie Kaczyńskiego może nastąpić jeszcze w tym roku, inaczej, w trakcie, już budźmy szerzej, w trakcie tej kadencji Sejmu. Zachęcam do wspólnej dyskusji na dole w komentarzach. Temat numer 3 dzisiaj.
To posłanka Pamuła. Jak mówiłem, jej umysł ewidentnie zamula, bo posłanka Pamuła uważa, że zbyt wiadomo kto zza wschodniej granicy, pan Putler, jej zdaniem jest osobą godną zaufania. Należy, zdaniem pisowców, negocjować z kimś, kto ma hektolitry krwi na własnych rękach. Uważa, że jest to odpowiedni adwersarz do tego, by negocjować z nim pokój. Więcej, ceni go bardziej niż ofiarę tej napaści, ofiarę, która cały czas od 3 lat skutecznie odpiera tą wschodnią szarżę. Jak bardzo i jak wielki można być prymitywem, będąc posłem Rzeczypospolitej, jak głęboka ignorancja i odporność na wiedzę jest w głowach niektórych parlamentarzystów z PiS. Zobaczcie i ocencie sami.
Ma zaufanie do Donalda Trumpa, no nie
Moich wnuków i dzieci nie ma. Do Donalda to mam. Mam.
Do Donalda Trumpa.
Tak.
A jak on mówi o tym, że ufa Putinowi, no nie dziwi to pani trochę?
Nie słyszałam, kiedy tak mówił.
No mówił.
O, nie słyszałam.
I że wierzy w to, że Rosja ma dobre intencje, jeżeli chodzi o pokój.
Nie słyszałam tego. Nie słyszałam tego.
Okej. Nie słyszała pani nic o tym, co mówi Donald Trump na temat Rosji?
Nie. Nie, nie słyszałam tego, że nie, słyszałam, ale nie słyszałam akurat tego, że...
Żadnych. No bo jakoś mówi same dobre rzeczy, a nic złego.
Ale jak pan chce zakończyć tą wojnę, mówiąc, obrażając Putina? No chodzi o to, żeby zakończyć.
No nie, to lepiej obrażać Ukrainę. No.
Kto kogo obraził? <laughs> Według pana ten cyrk, jaki Zełenski odstawił, to co to jest? Nie, pan uważa, że to nie był cyrk?
A mówienie o prezydencie kraju, w którym codziennie giną ludzie, że jest jakimś dyktatorem?
Czy pan... A nie jest?
Zełenski?
A nie jest?
Ale a dlaczego pani tak uważa? Że jest prezydentem demokratycznie wybranym.
A u nas nie ma dyktatora Tuska?
No, jeżeli mnie pamięć nie myli, to w 2023 roku były wybory.
Nie ma Donalda Tuska, nie ma? Tak? A co teraz jest zrobione? Wracamy do tych samych rozmów, o których mówiliśmy kilka dni temu. Prokuratura, telewizja.
Oczywiście na bieżąco cały czas dzisiaj bacznie obserwujemy to, co dzieje się z Mateckim. Mogą Państwo na nas liczyć. Jeżeli tylko zobaczymy, dowiemy się lub będziemy mieli przekaz wideo od naszych ludzi w Warszawie, że Matecki jest zatrzymywany. Państwo tym jako pierwsi na pewno się od nas dowiecie. Mamy wszystko gotowe do transmisji na żywo, także czekamy, bacznie przyglądamy się temu cyrkowi politycznych despotów, tych wykolejeńców prawicowych. Czekajcie Państwo razem z nami. Zachęcam też do obejrzenia programu Mariusza Gzyla. On będzie poświęcony w całości tej kreaturze politycznej, panu Mateckiemu, a więc nowe informacje, no i ciekawe spostrzeżenia, myślę, na temat tego, co dzieje się obecnie z nim i co dzieje się w studiu telewizji Zarublika. Więcej nie zdradzam, zapraszam Państwa za kilkadziesiąt dobrych minut Za dziś Państwu dziękuję, zapraszam na jutro, no i ewentualnie do zobaczenia jeszcze dziś, jeżeli faktycznie okaże się, że Mateckiemu te kajdanki już nie on sam, a ktoś założy mu je nie w Sejmie, a w telewizji, w tej telewizyjnej szczujni. Bądźmy czujni, czuwamy, trzymamy rękę na pulsie i na bieżąco przyglądamy się temu procesowi, choć długotrwałemu, rozliczenia tej mafii politycznej, politycznych prawaków. Dobrego i spokojnego dnia. Za jeszcze najważniejsze oczywiście, zachęcam Państwa do komentowania tak mocno jak do tego, żeby kliknąć subskrybuj nasz kanał, bo dzięki Waszej subskrypcji, Waszemu zaangażowaniu ciągle rozwijamy nasz kanał, a Państwo razem z nami poszerzacie nasze wspólne archiwum bezprawia, głupoty i niesprawiedliwości polskich prawaków i kato oszołomstwa. Zachęcam też do lektury naszego portalu informacyjnego, to checkpress.pl, adres dobrze Państwu znany. Na tyle mam nadzieję, że wpisując go na Facebooku wiecie już, że można kliknąć lubię to i dzięki temu być na bieżąco ze wszystkim tym, co piszemy w portalu i też z tym, co publikujemy na naszym kanale. Dobrego i spokojnego dnia. Żegnam się po raz trzeci. Do zobaczenia. checkpress.pl. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.